The weight of painful memory is unbearable, so it often passes into oblivion. It remains as an unhealed wound. People may try to escape such memory, pretending they have no connection to it, but they are forever marked by it. What is worse, they may fail to recognize this. Our journey takes us through a number of Polish towns, the small and the minuscule. In each of them before the Second World War, Jewish communities were often the majority or a significant part of the population. They shaped the history, culture, and economic potential of these towns. Today, there are no longer Jewish residents in the towns we visit, but traces of their presence remain, left by those who once lived here, even when those traces were violently destroyed or erased from view, not just during the war, but also long after it ended. Memory is so much more than physical remnants. Memory is heart, mind, and soul. Memory is knowledge and empathy. Remembrance is a duty. If we forget, we ourselves will be forgotten in the future.
Teraz już nikt nie zapyta, dlaczego zamojscy Żydzi zostali sami w czasie wielkiego nieszczęścia. Dlaczego w Zamościu nie znalazł się nikt, kto wyciągnąłby rękę do Żyda i podarował mu słowo otuchy. Dwa żydowskie małżeństwa żyjące dziś w Zamościu nie mieszkają w samym mieście, lecz w nowej dzielnicy poza murami cytadeli. Znak, że toczyło się tutaj bujne żydowskie życie, znajdziecie na murach Bóżnicy. Widnieje tam wielka odezwa wymalowana żydowskimi literami. Rękodzielnicy, kupcy i rzemieślnicy, głosujcie na listę numer 8. Była to ostatnia odezwa i ostatnie wybory wielu pokoleń żydowskiego życia.
By design, Zamość was supposed to be the perfect city. This is what the founder, Chancellor Jan Zamoyski, wanted in the 16th century. Zamość, beautiful in its architecture and space, but also tolerant, open in people's hearts. Friendly to all, regardless of their origin, culture and religion. That is why Jan Zamoyski invited Armenians, Greeks, Italians and Jews to co-create the town together with Poles. And here, in 1942, the myth of the ideal city collapsed forever. The platform of the still operational Zamość Starówka railway station. From here, transports of Zamość Jews left for the death camps in nearby Bełżec. Those who remember know this place as Zamość Umschlagplatz. The genocidal Nazi Aktion Reinhardt marked the extermination of 10,000 Jewish residents of Zamość.
To miasto było wielokulturowe do 1942 roku. Właściwie wiele tych narodowości z Zamościa się wyprowadziło wcześniej, natomiast do 1942 roku byli tutaj Żydzi. No i to jest część historii tego miasta. Jeżeli opowiada się historię miasta i nie opowiada się o Żydach, którzy tutaj mieszkali, no to to jest taka historia, która jest nieprawdziwa, czegoś w niej brakuje.
Ci ludzie byli przedsiębiorcami, byli twórcami, artystami, byli ludźmi, którzy mieli swoje marzenia, swoje pragnienia i nagle pozbawiono ich tego wszystkiego. My próbujemy przywrócić tę pamięć, bo to winni jesteśmy naszym mieszkańcom, winni jesteśmy naszym młodym uczniom i dzięki temu wierzymy, że kondycja społeczeństwa obywatelskiego będzie całkiem inna, jeżeli będziemy znali tę przyszłość i będziemy ją rozumieli, bo tylko w ten sposób możemy zbudować wartość współczesnego człowieka.
Thanks to people like Marek and Andrzej, both of whom teach history to young people, contemporary residents have the chance to remember about those whose traces were attempted to be erased. The exhibition in the main corridor of one of the high schools in Zamość is a wonderful sign of remembrance. The photographs will remain here permanently. Like Jewish neighbors who could once be seen through a window, met in a shop or on the street.
Stworzyliśmy nieistniejące miasto, miasto, którego dzisiaj już nie ma, i z jednej strony pokazujemy przestrzeń historyczną, przestrzeń społeczną. Do tej przestrzeni wizualnej, czyli różnych fotografii, przyporządkowujemy różne historie.
Ta szkoła powstała w 1916 roku i do 1939 roku to było gimnazjum. 30% dziewczyn, które zdawały maturę w tej szkole, to były Żydówki. I między innymi większość z nich zginęła w czasie wojny. No i to między innymi przypominanie takich historii dziewczyn, które były starszymi koleżankami uczniów, którzy teraz do tej szkoły chodzą. Przypominanie ich historii, tego, gdzie mieszkały, czym zajmowali się ich rodzice, jaka była ich historia. Historie są fascynujące. Dziewczyny z tej szkoły były korespondentkami prasy żydowskiej, między innymi, więc zostały po nich ślady. W archiwum w Zamościu są wtórniki świadectw dojrzałości tych dziewczyn. Więc one nie tylko mają imię i nazwiska, ale wiadomo, jak wyglądały, wiadomo, jakie były tematy maturalne wtedy, kiedy maturę zdawały.
Uważam, że pamięć o społeczności żydowskiej w Zamościu jest ważna, gdyż jest częścią naszej kultury pamięci. Żydzi posiadają swój wkład w historię Zamościa i bez nich historia Zamościa mogłaby się potoczyć zupełnie inaczej.
Ci ludzie zostali brutalnie zamordowani, zginęli w tragicznych warunkach. I no, myślę, że w każdym człowieku, który o jakiejkolwiek empatii, będzie to budzić emocje.
Na co dzień człowiek o tym nie myśli, bo też i nie ma za bardzo w przestrzeni miejskiej jakichś symboli, które by nam przypominały. Ale kiedy człowiek się zastanawia nad tym, że bądź co bądź to była kiedyś bardzo istotna część społeczeństwa, to człowiek sobie uświadamia, że to miasto miało kiedyś taki koloryt kulturowy, jakiego już prawdopodobnie nigdy nie będzie miało. I to jest jednak ogromna strata.
Młodzież nie ma uprzedzeń, tak mi się wydaje. I jeżeli w szkole utrwalimy im taką historię prawdziwą, taką niewybraną, niewybiórczą, niepozbawioną, niewykluczającą kogoś, to ich będzie interesowało i w tym dorosłym życiu. Oni będą zupełnie innymi ludźmi, takimi, którzy nie będą patrzyli, nie wiem, na Żydów, na muzułmanów jak ludzi z innej planety, których się poznaje na pierwszy rzut oka, bo mają, no nie wiem, jakieś cechy, które ich wyróżniają.
In many Polish cities, synagogues have been completely destroyed. In some, such as Chełm, not far from Zamość, they have no social function, and descendants of Jewish residents are trying to buy or reclaim these buildings. Zamość, a city that draws on centuries-old traditions of tolerance, has been fortunate. The imposing synagogue dating from the late Renaissance is still standing today. For 20 years, it has been under the care of the Foundation for the Preservation of Jewish Heritage in Poland. For the past dozen years or so, it has been home to a multimedia museum, as well as an information and cultural center. If Mordecai Tsanin had found his way to present-day Zamość, his first steps would certainly have been towards the synagogue.
Mamy stan pamięci, dlatego że miasto ma niesamowitą historię. I mieszkańcy tego miasta z tej historii są dumni. Ta historia miasta jest nieodzownie, właściwie od samego początku, związana czy współtworzona przez zamojską społeczność żydowską, bardzo wyjątkową w skali kraju, no bo to była na początku społeczność Żydów sefardyjskich. I dlatego ci Żydzi są obecni w pamięci, w historii miasta. Do tego mamy również stan zapomnienia, dlatego że mamy dużą dziurę, jeśli chodzi o ten okres pomiędzy powstaniem miasta, a pomiędzy Holokaustem w tej takiej powszechnej świadomości. W związku z tym społeczność żydowska w Zamościu jest taką społecznością historyczną w tym momencie i dopiero chyba odkrywamy tą świadomość, że to byli nasi sąsiedzi, którzy przez lata mieszkali tutaj i współtworzyli to miasto.
Teraz następuje jakiś powrót do tego wielokulturowego dziedzictwa właśnie tej niezwykłej miejscowości. To wszystko zależy właśnie od ludzi. To wszystko zależy od ludzi. No, rolą takich instytucji jak nasze muzeum jest tych ludzi wspomagać, inspirować, podawać pewne narzędzia, poddawać, prawda, pewne dobre praktyki. A potem w konsekwencji chociażby nasza właśnie sieć ambasadorów Muzeum Polin w Zamościu i już w dziesiątkach innych miejscowości w całej Polsce, oni sami już na miejscu szkolą kolejne osoby, pokazują, co można robić, jak można się szczycić tą przeszłością, jak można ją eksponować.
It is no coincidence that the Jewish community of Zamość has produced some extraordinary people. The writer Yitzchok Peretz, one of the most important Yiddish language artists, or more famous than him, the internationally recognized left-wing political thinker and economist Rosa Luxemburg. Her figure aroused so much resentment among Poland's recently ruling right wing that a plaque commemorating Luxemburg's birthplace in Zamość was removed in 2018.
In Berlin, Rosa Luxemburg has monuments and murals. In Zamość, she does not even deserve to be remembered. So far, despite protests from left-wing circles and criticism from the media, the plaque has not been returned to its place. Its removal was argued, surprisingly, on the grounds of decommunization. However, it is hard to contain the impression that it was also the result of anti-Semitic stereotypes and prejudices.
Te stereotypy przechodzą z pokolenia na pokolenie i myślę, że te stereotypy trzeba prostować, no i myślę, że znowu trzeba zaczynać od młodzieży. Oni to będą przekazywali swoim dzieciom i być może, nie wiem, czy dożyję takich czasów, ale być może kiedyś społeczeństwo będzie pozbawione tych wszystkich uprzedzeń, nie tylko antysemickich.
Różne treści docierają do nich, które właśnie cały czas tworzą ten jakiś zupełnie sztuczny, homogeniczny obraz historii, tak, kultury naszego narodu w zmiennych historycznych, prawda, granicach od początku państwowości polskiej do teraz. Jest nadzieja, że oni no właśnie coraz bardziej będą się wyzwalać może z tych schematów, że właśnie chociażby programy szkolne pozwolą na to, żeby zobiektywizować, prawda, to nauczanie historii, pokazać jej bogactwo, różnorodność.
Today, the multicultural and multinational heritage of Zamość is mainly present in guidebooks, history books, and internet entries. The fact that representatives of several nations once lived in harmony with each other is only evidenced by remnants of old architecture or street names. There are also few traces of Jews, once almost half of Zamość's population. In place of the cemetery stands a monument, built from the remains of surviving matzevot. Somewhat embarrassingly, it blends in with the modern buildings, indifferent to history. The same is true of the plaque commemorating the Zamość ghetto. It has been placed in a neighborhood that still preserves the remnants of the Jewish spirit of the city. Houses where Jews lived until the Holocaust stand in the midst of a bustling Polish marketplace. One of the city's kindergartens operates in the new synagogue.
Właściciel hotelu z własnej nieprzymuszonej woli dokopał się nakładem dużym finansowym i trwało to miesiącami, dokopał się do niezwykłej zupełnie właśnie mykwy. 8 zdaje się metrów pod poziomem ulicy znajduje się lustro wody. Zupełnie niezwykły obiekt, gigantyczny. Rzadko coś takiego można spotkać nie tyle w Polsce, ale i w całej Europie.
To jest największa mykwa w Polsce i druga taka w Europie, albo pierwsza, bo w Sewilli jest o podobnych gabarytach. Ta sala mykwy miała metrów 18 do sklepienia. Nad tym jest przepiękne sklepienie. Po wojnie to zostało zniszczone przez zbudowanie wtórnego stropu pomiędzy sklepieniem a tym basenem. No, ale basen pozostał. Zresztą on ma fajną historię. Historię, która sięga XVII wieku. Pierwotnie był to zbiornik wody pitnej dla obrońców twierdzy. On potem został zaadaptowany, jak Żydzi po tym edykcie Zamojskiego sprowadzili się do Zamościa na potrzeby rytualnej łaźni. Gdybym się nie wkopał, to miałbym pretensje do samego siebie. Mam taką zawodową uczciwość, że gdybym tego nie odkrył, to nikt nigdy by już w historii tego nie zobaczył.
Zamość w ten sposób dosłownie dokopuje się, <laughs> odkopuje swoją przeszłość. Pan właśnie Kostykiewicz, właściciel hotelu, no dokonał rzeczy wspaniałej, bo nikt go do tego nie zmuszał. On sam sobie postanowił, że po prostu no, musi zrozumieć, zobaczyć, co tam jest, co to było, jak to wygląda.
Jest jedno opowiadanie pod tytułem Mykwa, które napisał jeden z moich gości. Opowiadanie jest ciekawe trochę przez to, że jest jakby alegorią o znikaniu kultury żydowskiej. Także warto do niego zajrzeć.
Musimy sobie zdać sprawę z tego, że mamy takie homogeniczne społeczeństwo dopiero od II wojny światowej, że tak naprawdę przez setki lat to miasto było wielonarodowe. No, od XVIII wieku byli tu generalnie Polacy i Żydzi.
I te dwie społeczności nie żyły obok siebie, ale się jakoś przenikały, współpracowały ze sobą. To było coś takiego naturalnego. Nie traktowano kogoś, kto chodził do synagogi, jak kogoś obcego. Te społeczności współpracowały ze sobą i kiedyś ludzie się nie zastanawiali, myślę, nad tym, że to jest ktoś inny, ktoś obcy. I to trwało przez setki lat, więc być może Zamość jest takim dobrym miejscem właśnie dlatego.